Kopalnia dla górników to drugi dom, a jak wiadomo, o dom trzeba nie tylko dbać, ale przede wszystkim trzeba go chronić. Teraz przed bardzo niebezpiecznym i niewidzialnym wrogiem. Sztab kryzysowy powołany przez prezesa Jastrzębskiej Spółki Węglowej od wielu dni pracuje w trybie ciągłym w formie wideokonferencji. To tutaj podejmowane są decyzje i powstają procedury bezpieczeństwa mające chronić przed wirusem załogi i ich miejsca pracy.
Najważniejsze to jest to, żeby spółka po prostu cały czas prowadziła działalność. To jest mój cel, żeby to robić w sposób bezpieczny i ciągły.
Sztab kryzysowy to sztab specjalistów, którzy nieustająco monitorują sytuację, dostosowując swoje działania do zmieniającej się rzeczywistości. Jego decyzje są realizowane przez sztaby kryzysowe, jakie powołano w każdym zakładzie górniczym. Brama kopalni to teraz więcej niż tylko miejsce, przez które wchodzi się do zakładu pracy.
Tak, brama to jest pierwsza linia obrony, żeby nie wpuścić pracownika chorego na zakład pracy.
Pomiar temperatury to jedna z pierwszych procedur mających uchronić pracowników przed infekcją.
Nie kontrolujemy precyzyjnie pomiaru temperatury u poszczególnych pracowników, sprawdzamy tylko, czy temperatury nie mają podwyższonej.
Jednocześnie osoby, u których temperatura ciała jest wyższa od normalnej, po wstępnym wywiadzie trafiają do namiotu przed kopalnią, gdzie drogą telefoniczną są konsultowani przez służby medyczne. Procedury bezpieczeństwa wprowadzone w zakładach górniczych mają na celu przede wszystkim minimalizację ryzyka infekcji. Dlatego decyzją sztabu kryzysowego od poniedziałku, to jest od 23 marca, wprowadzony został system trzyzmianowy. W ten sposób ograniczony jest bezpośredni kontakt pracowników kolejnych zmian w tak newralgicznych miejscach jak cechownia, łaźnia, nadszybie, podszybie oraz wyrobiska.
System ten nam pozwala ograniczyć ilość pracowników na zakładzie pracy oraz po to, żeby pracownicy, którzy wchodzą na zakład pracy i wychodzą, nie mijali się ze sobą, nie mieli kontaktu, a kontakt żeby był ograniczony do minimum.
Służby odpowiedzialne za utrzymanie czystości i przeprowadzanie odkażania dokładają wszelkich starań, by w newralgicznych dla ruchu pracowników miejscach górnicy byli bezpieczni. Tak więc kilka razy dziennie odkażane są korytarze, toalety, bramy, cechownia, lampownia, łaźnia górnicza, ale też windy górnicze do jazdy ludzi i kolejki do transportu górników pod ziemią. Zmianie uległy też zasady, według których górnicy poruszają się po kopalni.
Pracownicy poruszają się w maseczkach czy w maskach przeciwpyłowych na zjeździe, jazdą pracowników na dół urządzeniami szybowymi oraz jazdą pociągami osobowymi do miejsca pracy.
Nowe procedury dotyczą też poruszania się windą.
Ograniczona jest ilość osób wchodzących na poszczególne piętra klatki szybowej po to, żeby pracownicy nie kumulowali się w tych klatkach, żeby nie stali twarzami do siebie i żeby była możliwość odwrócenia się pracownika do siebie plecami.
Ostatnią linią obrony kopalni są służby odpowiedzialne za utrzymanie bezpieczeństwa ruchu zakładu górniczego.
Są wyznaczone specjalne pomieszczenia strategiczne dla zakładu pracy. Są to stacja geofizyki górniczej, stacja dyspozytorów głównych, stacja gazometrii, pomieszczenia IT systemu i pomieszczenia stacji ratowniczej, gdzie wejście mają tylko poszczególne osoby zakładu pracy wyznaczone przez KRZG.
Istotnym elementem procedur bezpieczeństwa jest informacja. Każdy pracownik musi więc wiedzieć, jaki jest cel i jakie efekty mają przynieść wprowadzone procedury bezpieczeństwa. Obieg informacji wygląda następująco.
Poprzez radiowęzeł, komunikaty BHP, inne informacje ustne przekazywane poszczególnym kierownikom działu, którzy przekazują dalej do poszczególnych komórek organizacyjnych naszego zakładu, aż do pracownika nieetatowego.
Opracowane przez sztab kryzysowy procedury bezpieczeństwa obejmują każdą sytuację, także taką, w której nastąpi nagłe pogorszenie zdrowia górnika.
Jest opracowana procedura wyprowadzenia pracownika, który zgłosił nagłe zachorowanie. Pracownik jest odprowadzony w asyście drugiego pracownika w zastosowaniu środków ochrony indywidualnej, maski przeciwpyłowej i rękawic. Transport odbywa się kolaską do transportu poszkodowanych. Następnie wyjeżdża pracownik szybem do góry i przemieszcza się do punktu pierwszej pomocy.
Tutaj pielęgniarka przeprowadza wywiad medyczny i na jego podstawie określa, czy pracownik może być zainfekowany koronawirusem. Jeżeli tak, wówczas wzywa się karetkę z Wojewódzkiego Pogotowia Ratunkowego.
Przejście pracownika do karetki specjalistycznej jest zabezpieczane przez ochronę zakładu.
Nawet najlepsze procedury nie przynoszą żadnych efektów, jeżeli nie będą przestrzegane przez pracowników.
Są zdyscyplinowani, wiedzą, że to jest na ich korzyść, żeby nie zachorowali, czują się odpowiedzialni za swoje stanowiska pracy, za swoje rodziny i przestrzegają tych zasad.